Okej, hej, cześć, siemanko, z tej strony leiziYT, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to film z Brawl Stars, jest to film po dość długiej przerwie na moim kanale. Przerwa była ogólna, po, nie, po niedostosowaniu się do wakacji, ale mam nadzieję, że jakoś te filmy będą szły. W sklepie mam tak, no, pakiety różne, różne różności pakiety. Mam nadzieję, że teraz filmy będą lepsze i może jeszcze przed samą rozgrywką proszę was o zasubskrybowanie mojego kanału, o polajkowanie oraz skomentowanie filmu, jeśli wam się spodoba. Jak już mówiłem, komentarze oraz, oraz tam subskrypcje bardzo pomagają, bardzo wspierają w tworzeniu kolejnych, lepszych materiałów, więc może nie gadajmy tyle, a już od razu idźmy do, do samej rozgrywki. I tak, widzicie, mam tą oto postać Barley. Barley mm, dropnął się na ostatnim filmie, oczywiście, który, który nie mógł się nagrać, bo, bo jak żeby inaczej. Mm, jak widzicie, mam już dosyć sporo odblokowanych rzeczy, strasznie dużo odblokowanych rzeczy. Yy, następną tutaj rzeczą za sto pucharków będą mm, żetony. Już mamy Colta, Coltem jako taką mi się, no, gra nawet spoko. Oczywiście na innym koncie. No dobra, nawet teraz jakoś... O, mm, dobra. Yy, nawet teraz jakoś krótko... Krótko ładowała się rozgrywka. No i już widzimy, że... Że to nie będzie łatwa rozgrywka, bo mamy parę shelly. No u nas w sumie też jest parę... Parę szelek. No, parę szelek. No i dobra. Star Power poszedł. Myślę, że jak nie zniszczymy tą szelkę, no to... Hmm, widzimy już, że, że team jest po prostu nieogarnięty i, i no małe community tego teamu jest... O! Oj! A nie, w sumie jak ja bym zginął, to i tak by... I tak by nic strasznego się dla, dla teamu nie stało, ale no może oszczędza. Dobra. Nie no, chociażby ten jeden... Ten jeden pucharek to w tą czy w tą. No i zobaczcie, już, już mamy tutaj parę kolejnych pucharek. Boże, co ja mówię? Yy, kolejny gem, gem? No, kryształek kolejny. Yy, poczekajmy tylko, aż się załaduje Star Power i... No i tak to się właśnie kończy.
Jeśli teraz pod koniec będzie dobre ogarnięcie teamu, czyli że wszyscy będą się pilnować, no to no nie. To naprawdę będzie... To naprawdę będzie dobrze, już wygraliśmy. Spoko, nawet, nawet nie wiedziałem, kiedy był koniec rozgrywki, kiedy, kiedy rozgrywka się skończyła. Mamy ósmą rangę Shelly, sto pucharków, doświadczenia na poziomie czwartym. Co? Co? Wow. Czy wy to widzicie? Dostaliśmy pięćdziesiąt żetonów. Ojeja, pięćdziesiąt żetonów. Mhm. Dobra. Lecimy. Aha, najpierw muszę Colta odblokować oczywiście. No, postaci już mamy około pięciu. Pięciu. Dobrze liczę pięciu. Żetony. I teraz są żetony. A żetony gdzie są? Aha. Mhm. Żetony. Mam cztery postacie. W ogóle poczekajcie. Aha, żetonów w ogóle nie dostałem, spoko. No dobra, zagrajmy tą jeszcze jedną rozgrywkę. Mm, do skrzynki, może coś wydropimy w skrzynce. Mam przynajmniej taką, no, małą, ale mam nadzieję. Oj, jest Shelly Team. No ale najgorsze jest, że oni mają właśnie właśnie te, te zasrane roboty i te o, inne gówna typu tam, no. No ale wiecie co? Udało nam się poko- O nie, to jest najgorsze. To jest najgorsze ścierwo, jakie istnieje. To jest najgorsze gówno, jakie może tylko istnieć. No i tak. Nie dość, że ten shit serią nawala, no to jeszcze są... Ale i tak, jeżeli byśmy mieli <clears throat> tam z dwadzieścia puchar pucharków. No i zobaczcie, ścierwiak jeszcze w ogóle nie schodzi na... Yy... Ej, ale i tak dobrze wygrywamy. <laughs> Nawet tego nie zauważyłem. No, czyli jedyną, jedynym nieogarniętym graczem w naszym teamie jestem ja. Na to, oj, idziemy z pomocą. No. Dobra. Idziemy z pomocą.
Uciekajmy, dobra. Ej, kolejna rozgrywka wygrana. To mi się bardzo podoba. No. Oby szło tak dalej. Wow, plus. Aha, i to będą ko- co kolejne rozgrywki, tak? Wow. Mamy skrzynkę. I co będzie w tej skrzynce? Otóż monety, punkty mocy do Shelly, punkty mocy do Colta oraz klejnoty. No spoko. Dobra, mamy już ich jedenaście. Czy możemy coś w sklepie za te klejnoty kupić? No niestety jeszcze nie. Ach, moglibyśmy sobie skiny różne pokupywać albo inne takie pierdoły, które i tak nie są zbytnio potrzebne w rozgrywce. No dobra, zagramy jeszcze jeden meczek i, i idziemy już. Znaczy idziemy, kończymy już odcinek. Odcinki są sporadycznie u mnie długie. O, już od razu jakaś wada z internetem. Yy, odcinki są u mnie sporadycznie. O nie. Aha, dobra. Odcinki u mnie sporadycznie długie, czasami zda... Nic nie mówiłem. Czasami zdarzą się dłuższe, tam powiedzmy szesnaście minut, siedemnaście minut. To już jest... Nie wiem, czy to jest mój, czy... Aha, dobra. Lecimy. Ty głównie, gdzie biegniesz? Musimy... Ze Star Powera powinien... Ja się na, na... Ale dobra, zabiłem. Zabiłem, zabiłem. Aha, ty, bo tu w ogóle jakiś mały gówniak jeszcze stał. No dobra, mamy to. No nie. Gościu, regeneruj sobie H P, bo... Bo masz klejnot. Każdy klejnot ważny. Ojej, tak. Rzucili się. Czarne dzieci. Żeby nie powiedzieć brzydko. Mm, dobra. Jedziemy z rozgrywką. Mamy kol kolta? Nie. No dobra. Mm. Jak to się mówi, nie zawsze trzeba wygrać, nie zawsze trzeba wygrywać. Ale przynajmniej te honorowe, honorowe klejnoty sobie weźmy, bo... Dobra. Przegrana.
No dwadzieścia, spoko. Mm, tak, trzy meczyki zagrane. Dobra, walimy jeszcze jeden meczyk, żeby, żeby statystyki filmu były, były lepsze. I znowu pewnie ten sam team. To już jest ostatni meczyk, nie, nie będzie, że, że, że jeszcze jakiś meczyk. No, postaci są u nas słabe, bo to jest, jak już mówiłem, szelka team. O nie. I się zaczęło. Poczekajcie, może weźmiemy sobie na... O, jest, dobra. Mamy. No nie, jeszcze nie trafiłem. Jaki bezsens. O, i ten już gówniak bombę rzuca. Tik czy jak to tam było? Hmm. Jemu. Jej, nie wiem. No nie, jeszcze na spawnie to gówno roz-, rozrzuca te bomby. Przepraszam, że, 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 że czasami będzie tak, że mi się język plącze. No nie, nie był już przynajmniej długo nagrywany, więc... Ja w ogóle nie ogarniam teraz w tej rozgrywce, kto gdzie jest. Mówię to przez tego tika zasranego. No dobra, mamy. Po jednym. Czekajcie, tego. Tego by trzeba było załatwić. Na tym się trzeba było sturetować. Tylko tak. Jest. Załatwiłem go na Star Powerze. Ale jaja, teraz wy mnie w ogóle brońcie, bo, bo, bo będzie przypał, jak to przegram. Jest. Odliczanie. Teraz chodź tu, gościu. Czekajcie, może jeszcze to zbiorę. Zbiorę. Zebrałem. Zebrałem. Dwa, jeden. Jest. Mamy to. Pff. Aha. Yy, dobra. Wiesz co, nie rozumiem tej gwiazdy rozgrywki, jak to jest. Ja tego w ogóle nie rozumiem. No i czterdzieści. Yy, dobra. Fajnie. Więc co, no, dużo na odcinku nie zrobiliśmy. Wybiliśmy tam oczywiście rangę, wybiliśmy tam pucharki. Yy, kolejny odcinek najpewniej będzie yy, za tydzień, to już będzie odcinek też również z Brawl Stars. Jutro, jutro, jutro planowałbym wrzucić odcinek z Minecrafta.
A co, do kolejnego filmu. Hej, cześć, siemanko. Z wami był Lazy.